Spirit 485 ENT to topowa bieżnia domowa, aktualnie najwyższy model bieżni składanych marki Spirit. Wyróżnia się tym, że w miejscu wyświetlacza ma dotykowy tablet, który sprawdza się całkiem dobrze. Technicznie wszystko poza tabletem jest żywcem wzięte z kultowej bieżni XT385. Jest to bieżniowa klasa premium oparta na wysokiej jakości podzespołach. Solidna i stabilna, ale nadal mobilna, na opatentowanym systemie transportowym, dzięki któremu bieżnię można jedną ręką złożyć i przestawić. Duża ilość miejsca treningowego daje komfort użytkowania na najwyższym poziomie. Zrobimy tu rozgrzewkę, wszelkie skipy, wymachy, podbiegi, interwały, wybiegania długie i sprinty, nie martwiąc się, że o coś zawadzimy lub spadniemy. Potężny i cichy silnik gwarantuje płynną, bezawaryjną pracę nawet z najbardziej wymagającymi użytkownikami. Mam tu na myśli osoby ciężkie lub biegające bardzo szybko do 20 km na godzinę. Amortyzacja pokładu jest świetna. Ergonomia obsługi bardzo dobra, skróty prędkości działają poprawnie, wszystkie przyciski i dźwignie są idealnie umiejscowione i sprawiają, że obsługa jest bardzo intuicyjna. Konsola ma wentylator, ładowarkę USB, sporą ilość półek, kieszonek, wieszaków i finalnie jest to po prostu praktyczny do bólu, dopracowany sprzęt bez zauważalnych minusów. W stosunku do starszych wersji Spirit wykonał świetną robotę zarówno projektową, jak i wykończeniową, dlatego że wszystko, co wcześniej było dobre, a było tego dużo, zostało bez zmian. Solidność konstrukcji ze starej wersji nie zmieniła się, ale została ładniej zewnętrznie opakowana. Detale takie jak dolna osłona pasa, system składania, aluminiowe nakładki progów, logo tłoczone na pokrywie, nowe poręcze płynnie przechodzące w konsolę, wszystkie linie konsoli i cały układ wyglądają rewelacyjnie. Nowy uchwyt na tablet jest dobrze wykonany, praktyczny i umiejscowiony nad konsolą, wreszcie na wysokości wzroku. Więcej detali na ten temat znajdziecie w recenzji nowego Spirita 385, bo na tej bazie opiera się 485. Jedyną różnicą między tymi modelami, czyli 3 i 485 ENT, jest tablet zamiast zwykłego wyświetlacza. Wersja ENT oznacza konsolę rozrywkową w postaci ekranu dotykowego na systemie Android. Mamy w niej dedykowany do obsługi bieżni system z licznymi programami treningowymi, zajęciami prowadzonymi przez trenerów, widoczkami tras biegowych i innymi dodatkami, z których na co dzień absolutnie nie korzystam. Netflix, YouTube, Disney Plus i więcej, wszystko to tutaj jest i na pierwszy rzut oka działa poprawnie. Wyniki możemy eksportować do aplikacji zewnętrznych, takich jak Garmin, Apple Health i tak dalej, i tak dalej.
Ekran jest wysokiej jakości, kąty widzenia są bardzo dobre, jakość dźwięku jest akceptowalna i całościowo pakiet rozrywkowy jest całkiem sensowny. Niemniej jednak wszystko działa odrobinę wolniej, niż bym chciał. Samo uruchomienie bieżni trochę trwa. System ładuje się dostojnie, ale niespiesznie. Trzeba go choć odrobinę skonfigurować, regularnie aktualizować, pozakładać wszędzie konta i tak dalej, i tak dalej. Zainstalowane aplikacje potrafią działać słabo albo wcale i choć ten system jest na bieżąco poprawiany, to jeszcze nie działa idealnie. Żadne z opcji rozrywkowych nie zachęciły mnie do regularnego korzystania z nich. Tablet zamontowany w uchwycie nad konsolą sprawdzi się lepiej w roli monitora do seriali, bo w końcu jest na wysokości wzroku i nie musimy się garbić w trakcie treningu. I finalnie tablet w konsoli bieżni nie jest mi do niczego potrzebny. I wydając na topową bieżnię około 10 tysięcy złotych, postawiłbym albo na Spirita 685, który fizycznie jest jeszcze mocniejszy i ma woskowany pokład i nie trzeba go smarować, albo odwrotnie, zaoszczędziłbym 2000 złotych, kupiłbym model XT385, który jak dla mnie robi to samo co 485 i nawet szybciej się uruchamia. Generalnie całe parcie na ekrany dotykowe we wszystkim wędruje do nas z USA, gdzie rankingi wszelkich sprzętów wygrywają urządzenia z jak największymi monitorami, z jak największymi ilościami opcji i oczywiście z miesięcznym płatnym abonamentem działającym na zasadzie subskrypcji, żeby z klienta jeszcze troszeczkę wydoić. Podsumowując Spirita 485 ENT, bieżnia jest porządna, konsola dotykowa raczej zbędna i ja tego sprzętu bym osobiście nie kupił. Ale może się mylę. I może te programy treningowo-rozrywkowe mają jakąś użyteczną wartość. Jeśli tak uważacie, to jestem otwarty na dyskusję w komentarzach. Pełną recenzję wkrótce znajdziecie na orbitrekguru.com w dziale testy. Wszelkie uaktualnienia na ten temat także pojawią się właśnie tam. Na dziś dziękuję, życzę udanych wyborów sprzętowych i oczywiście udanych treningów.